Cześć. Witam w pierwszym odcinku z serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Zasady Nuzlocke macie w opisie. Ja będę się do nich stosował. A więc zaczynamy grę. To jest profesor Oak. Dobra, no to się nazywamy... Mystery się zmieści? Chyba się zmieści. Tak, mieści się akurat. Tak, jestem Mystery. Jak on ma na imię? Jak on ma mieć na imię raczej? Nas nazywamy rywala. Nie wiem. Kurczę, już myślałem, że się Magikarp zmieści. Ale się nie zmieści, niestety nie. Jedno miejsce. Niestety brakuje. Kurczę. Dobra, to nazwiemy go Blue, jak z oryginalną... Jak oryginalnie ma na imię. No, oryginalnie mamy na imię Red. Jest Red i Blue. Stary, twoja własna legenda Pokemon zaczyna się tutaj. Dobrze, wychodzimy od razu na głęboką trawę. Od razu tam idziemy. To on nas zatrzyma. Niebezpiecznie, w trawie żyją dzikie Pokemony. Potrzebujesz własnego Pokemona dla ochrony. Wiem, chodź szybko za mną. Tam ze mną. No i idziemy do laboratorium. Dziadku, mam dość czekania. Blue? A, niech pomyślę. No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj. Więc Mystery... Tam leżą trzy Pokemony. <laughs> Haha, znajdują się wewnątrz tamtych Pokeboli. Gdy byłem młody, byłem trenerem Pokemonów. Ale teraz jestem już stary i zostały mi tylko te trzy. Możesz wziąć jednego, idź wybierz sobie. Hej, dziadku, to nie fair. A co ze mną? Spokojnie, Blue, ty też dostaniesz. Aha. Golem? Od razu ostatnia ewolucja Pokemona, takiego jednego z najbardziej rozpoznawalnych z Pokemonów z pierwszej generacji kamiennych, czyli właśnie Geoduda. Mr. Mime, o Boże, tego nie biorę, jeszcze zobaczę co trzecie. Coś wodnego by się przydało. Jumpluff. Teraz mam niezłą rozkminę między Jumpluffem a Golemem, chociaż wybiorę pewnie Golema, dlatego że będzie super efektywny na Jumpluffa. Przez Jumpluffa typ, czy tam podtyp latający, a więc biorę Golema.
Tak i trzeba nazywać. Dziewczyna. Dobra, to trudno, dajmy skała. Tak to bym dał kamień. <laughs> No ale trudno. No to nic innego niż wielki kamień. To ja wezmę tego. Blue otrzymał Jumpluffa. Czekaj, Mystery, sprawdźmy nasze Pokemony. No chodź, sprawdzimy się. Walka w laboratorium. Idealny pomysł. Chociaż mnie nie ucz. O, to bierzemy Rock Throwa. Super efektywne. Dobra, dziękuję. Dawaj pieniądze. Biegnę. Nie. Dobrze, rozumiem. Czajko! Pokemon duchowo-wodny, czy tam sam duchowo... Pokemon duch by mi się przydał, szczerze mówiąc. Nawet taki Magnemite. Nie, nie, ten... Nie, wolę mieć nawet słabszy level, byleby nie zabić tych Pokemonów, bo jak zabiję te Pokemony, to będzie lekki przypał. Zabiję pierwszego Pokemona, na którego miałem okazję przytrafić. Jeszcze zobaczę, jakie tu Pokemony występują. Taillow. Tak go nie zabiję. Tak go zabiję właśnie, niestety. Magnetric! O, super! Gdybym miał takiego Magnetrika. Super by było. Mi super by było z tego, że atak ma taki, który nie zabije go na hita. A tak to ja się boję po prostu. Dobra. Teraz idę po mapę miasta do jego siostry. Będę szybszy niż on. Dziękuję. Daj mi mapę. I dobra, i teraz wchodzimy w trawę i zobaczymy, jaki pierwszy Pokemon nam się przytrafi. Mamy już Pokebole. I pierwszego Pokemona będziemy łapać pewnie w tej trawie. No właśnie. Kto? Relicanth! Ładnie! Czy ja mam takiego farta do Pokemonów kamiennych, czy co? To idź tak. Idealnie. O kurcze. No nie mam nic innego co użyć. Defense Curl jedynie. Czyżby nie miał żadnego ataku tego. Kurczę. Mam ostatni Pokeball.
No i się wydostał. Czyli trochę słabo. Tackle. Mogłem jeszcze raz go tak walnąć. Jakbym teraz walnął tego Pokebola. O Boże. Nie wierzę. I już tutaj nic. Już nie mogę złapać. No i słabo. Kup. Ile Pokeboli? Z 15. Dajmy. Z 10 może. Dziękuję. W ogóle idę do Pokecenter. Pokemon mi nie może paść. To jest właśnie... Dobra, i tutaj jest druga szansa na złapanie Pokemona. Mam nadzieję, że kolejny będzie na piątym poziomie. Weepinbell na trzecim. Kurczę. Się boję. Ja się za bardzo boję. Weź ty użyj czegoś takiego. Coś ci powiększy defensywę. Że... Kurczę, się boję. Rock Throwem może go nie zniszczę. No i słabo. I jeszcze co najgorsze poziom 8, a chciałem już mieć tego Pokemona, bo szczerze mówiąc, Weepinbell fajny Pokemon na Victreebela. Więc... A ty kogo będziesz łapał? Bayleefa. Bayleaf, ewolucja Chikority, czyli trawiastego startera z drugiej generacji. To jest do trzeciej chyba generacji, jeśli się nie mylę. Dobra. I tutaj ja muszę po prostu sobie jeszcze raz wyleczyć tego Pokemona na wszelki wypadek, bo jak coś mi się trafi, nie wiem, wodnego na przykład, to będzie Butterfree. Okej, to jest... O kurczę, nie wiem. Się boję. Kurczę. Co, następnym razem złapię coś w lesie Viridian. Czyli na to wychodzi. Zobaczymy, co tam jeszcze spotkać mogłem.
Duskull. Hariyama. Typu walczącego. Xatu. Czyli takie psychiczno-walczące raczej takie. Dobra, no to najpierw idziemy. Netball, dobra. Jakiś robak. Znaczy, tu wiem, że robaka tu nie będzie. Ale trudno. Jigglypuff jeszcze na 5. poziomie, okej. Tak go nie powinno załatwić. Kurczę. Czy ja mam takiego niefarta? Waterstone. Czyli... Dobra, dostaniemy Eevee chyba. Vigoroth, w ogóle fajny Pokemon, bo w Slakinga ewoluuje. Świetnego. Ja wszystkich sobie pomijam. Revive, za bardzo mi się nie przyda. Dziękuję, do widzenia. Torchic. Płomienny starter, czy tam ognisty. Repeat ball. Aha. Co jeszcze mam w ogóle? Ma zatrutego? Nie, zdawało mi się. Wailord! Azurill. Czy mam tak silnego Pokemona? Ona typu wodnego zabił na hita, jeszcze o level wyższy. Dobra, ja tu się boję. Z droga numer 2. Poczekaj chwilę. Nie, to ja tutaj już nie mogę nic łapać. Dlatego, że już ten. Byłem na drodze numer 2. Kurczę, no i golemem mam pokonać nawet nie wiem, jak ja typ ten. Jakiego ma Brock. 9. poziom, nie wierzę. Aron, czyli stalowe. O, ale bym go chciał mieć teraz, gdyby to nie był, gdyby to ziemne albo kamienne. Bo Larvitar na 100% jest Pokemonem ziemno-kamiennym. A Aggron nie mam pojęcia, czy on jest kamiennym, czy ziemnym. Poczekaj chwilę, Aggron chyba jest ziemnym. Dobra, nie wiem, czy jestem gotowy.
Aha, czyli podstawa. Czyli tak samo jak Rock Throwa weźmiemy. Oczywiście niezbyt efektywne, ale i tak na hita weźmie. 11 poziom. Jeszcze trudniej mi będzie. Pupitar. I nadal nie wiem, czy on ma Pokemony ziemne czy kamienne. Nie wiesz, jeszcze level wyżej może mi dajcie. To super. Pierwsza odznaka. Zawsze coś. No dobrze. No. TM39, błagam fail swipe. Chociaż wątpię, żebym golem w ogóle się mógł tego nauczyć. Ale wiem, że to nie jest Rock Tomb. A on mówił, że to jest Rock Throw. Trochę podobne. Jeżeli cię znalazłem, jestem pomocnikiem Oaka. Miałem ci to dostarczyć, więc proszę bardzo. O, buty do biegania. To ja wracam już do laboratorium. Goodbye. List od mamy. Kurczę, i tu jest chyba jedno z najgorszych miejsc. Bo tu jest kolejna droga. I dostanę co najgorsze, tu najwięcej expa. I tak. Jesteś trenerem, no to zaczynamy. Seedot. Te podstawy. 13 poziom jeszcze co lepszego. Może na golemie, który i tak każdego zabija na hita, co niestety i dla mnie jest złe. Może to była taka... Nie o tych zasad Nuzlocke, no to... O, Ralts! W ostatniej formie jest świetna. Jigglypuff. Dobra, kolejny. Boję się. Kurczę! Dobra, ale w MT Moon mam jeszcze chyba szansę złapać jednego Pokemona. To jest ta sama droga.
Dustox, co jeszcze? Krokonał. Gra już mi nie mogła dać jakiegoś krokonała. Jakiegoś Pokemona typu wodnego. Dobra, o, ty mi dajesz Magikarpa, tak? Tak, Magikarpia. Znaczy to jest napisane Magikarpia, jak to jest Magikarp. Okej. Dobra. Kurczę, boję się. Mam 15 Pokeboli. Mam. Jednego Netballa, jednego Repeat Balla. Błagam, żeby to był jakiś robak. Robak albo wodny. Chwilę, Netball. Tak, na wodny i robaki. Aha, czyli Aerodactyl. Super. Ale tackle nie będzie na niego działał dobrze. Jest super! Kurczę. Aerodactyl, będziesz mój. Dasz radę, błagam cię. Jest! Pierwszy złapany Pokemon. Dziękuję. W końcu. Mam dwa Pokemony kamienne. Czy to coś oznacza? Nie mam pojęcia, tak muszę. Dobra, to chłopak, więc będziesz łatwiej. Skrzydło. Tak, takie najprostsze. W końcu, pierwszy złapany. Dziękuję. Dziękuję. Co tu jeszcze mogłem spotkać? Timer Ball. Parasect. Parasect mnie jakoś bardzo nie zadawala. Tentacool. W ogóle podekspię sobie tego Aerodactyla poza odcinkiem pewnie. Dobra. Surskit. Nie, ja wolę walczyć jednak z trenerami niż się obawiać, że mój Aerodactyl zginie. Co ty masz? Duskull na 14 poziomie. Aha, czyli no nie powinno być problemu, od razu level 10. A więc dobrze, mamy dwa złapane Pokemony. To jest dla mnie przynajmniej dobrze. A więc co mam więcej powiedzieć? W ogóle zakończymy ten odcinek tutaj przed Pokecentrum. Zapiszemy. I żegnam.